Nie oglądaj tego, jeśli nie interesuje Cię nasza niezwykła opinia na temat trzech najlepszych kebabów w Bydgoszczy. To co? Zaskakujące podsumowanie?
Zaskakujące? No może być zaskakujące. U mnie to będzie krótko, szybko, czyli mój osobisty ranking. To w pierwszej kolejności stawiam na pierwszym miejscu Sytą Pitę, ze względu na fajne kombinacje smaków, ze względu na to, że jest taki chociaż mini live cooking przed gościem i to wszystko jest fajnie zgrane i fajnie się wkomponowuje w cały układ, cały ten zamysł tego lokalu. W następnym miejscu jest u mnie Sułtan. Proste dodatki, ale jakościowe mięso i nie męczyło mnie tam nic.
Czyli co masz na numerze trzecim?
Maestro. Ze względu na ten sos musztardowy, który notabene sam sobie wybrałem i mogłem go oczywiście zmienić, ale on jest jednak predefiniowany i chciałem posmakować tego jako pomysł właściciela. No to ta musztarda jest zbyt mocna, wszystko przyćmiewa i sprawiło mi najmniej radości tak naprawdę jedzenie tego kebaba. Dlatego tak to wygląda.
U mnie numer 1 również jest Syta Pita. Za kreatywność po prostu, że kebab z oscypkiem w Bydgoszczy, no wow, nawet nie wiedziałem o tym, że coś takiego w ogóle jest. Numer 2 to jest Maestro. No u mnie może dlatego faktycznie, że lepszy dobór tych dodatków był niż u Ciebie. Sos też tak nie dominował, chociaż było dużo tego sosu, nie? Było dużo z tego sosu, dlatego to jest numer 2. Na trzecim miejscu, no będzie Sułtan. Z bardzo prostej przyczyny, jest to dobry kebab, jakościowo, no ale nie było w nim takiego, wiesz, wow, coś co mnie zszokowało, zdziwiło i tak dalej. Bo Maestro robi po prostu show i to wiemy, że Maestro robi show.
Okej.
A Sułtan jest po prostu zwykłym, dobrym kebabem. I tak te trzy kebaby, to tak jak mówiłeś, to jest topka ze wszystkich kebabów, które są w Bydgoszczy.
Dokładnie. Pewnie jakbyśmy poszukali, to byśmy znaleźli coś, co by dołączyło do tego grona. Ale to jest topka widzów z twoich komentarzy, więc wydaje mi się, że swoją robotę zrobiliśmy jak na pomysł i zamysł tego odcinka.
Ja myślę, że tak. Zgadza się. Jak najbardziej. Dzięki, Kamil.
Dzięki za zaproszenie.
Widzimy się w Toruniu.
Zapraszam.
A jeśli chcesz więcej takich materiałów, to zaobserwuj ten kanał.